Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Koszalinie świętuje swoje dziesięciolecie. Zapraszam Państwa na krótki film, który pokaże naszą przeszłość, teraźniejszość i powiemy trochę o przyszłości.
Ochrona kultury wysokiej, będącej podstawą kultury narodowej, jest obowiązkiem ludzi wykształconych. Jest to zadanie wyższych uczelni.
Na początku w Instytucie Nauk Humanistycznych były to tylko te dwa zakłady, czyli Zakład Pedagogiki i Zakład Filologii Polskiej. W kolejnym roku było podobnie, z tym, że doszedł nam nowy zakład. Utworzyliśmy Zakład Pielęgniarstwa, którego kierownikiem została pani Alina Miedziocha, dawny dyrektor Zespołu Szkół Medycznych w Koszalinie, która pomogła to pielęgniarstwo jakby od strony praktycznej zorganizować.
Biblioteka Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Koszalinie jest jednostką ogólnouczelnianą o zadaniach naukowych, dydaktycznych i usługowych. Stanowi ważny element bazy dydaktycznej uczelni. Czytelnia biblioteki pełni jednocześnie rolę pracowni multimedialnej. Jest w pełni zautomatyzowana, posiada zintegrowany system biblioteczny, który zapewnia kompleksową obsługę pracy biblioteki. Jest uczelnianym centrum informacji i edukacji, które zapewnia użytkownikom osiągnięcie sukcesu w studiowaniu i w rozwoju kariery zawodowej.
W latach 2009-2011 obiekty przy ulicy Leśnej przeszły ogromne przeobrażenia. Wykonano szereg prac o charakterze ogólnobudowlanym, elektrycznym, wykonano termomodernizację obiektów, wyremontowano również wszystkie pokoje w domu studenta i całkowicie zmieniono jego wyposażenie.
Kolejne lata upłynęły na dostosowaniu sal do nowoczesnych metod nauczania, standardów kształcenia i przygotowano kilkanaście specjalistycznych pracowni do prowadzenia zajęć o profilu praktycznym. Na ulicy Leśnej, u stóp Góry Chełmskiej jest po prostu pięknie.
Od początku swojego istnienia uczelnia ma w strategię wpisane umiędzynarodowienie. Współpracujemy z szeregiem uczelni partnerskich w krajach Europy. Są to uczelnie hiszpańskie, cypryjskie, francuskie, belgijskie, łotewskie, litewskie, słowackie, oczywiście niemieckie. Od 2013 roku uczelnia również bierze udział w programie Erasmus+, dzięki któremu nasi studenci oraz nasi wykładowcy mogą wyjeżdżać do uczelni partnerskich na studia, na praktyki, na szkolenia z wykładami. Również przyjmujemy gości z zagranicy, którzy prowadzą zajęcia z naszymi studentami tutaj w Koszalinie.
Prawdziwy fizjoterapeuta jest dobry wtedy, kiedy wybiera sobie jeden kierunek. Nie można powiedzieć, że jestem tu, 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 tu. To jesteś niczym w fizjoterapii.
Mając na względzie specyfikę regionu oraz zapotrzebowanie rynku pracy pasa nadmorskiego, kształcimy specjalistów w dziedzinie fizjoterapii, dietetyki oraz kosmetologii. Nasi studenci mają również możliwość uzyskania kwalifikacji w zakresie menadżera sportu, menadżera imprez sportowych oraz szeroko pojętego bezpieczeństwa.
Na wszystkich prowadzonych w uczelni kierunkach stosujemy profil praktyczny, który umożliwia przyszłym absolwentom na odnalezienie się na rynku pracy. Na kierunkach medycznych zadbaliśmy szczególnie o bazę dydaktyczną, która umożliwia kształcenie. Na kierunku pielęgniarstwo, gdzie realizowane są studia pierwszego i drugiego stopnia, stworzyliśmy monoprofilowe Centrum Symulacji Medycznej. Na kierunku ratownictwo medyczne mamy pracownię ratownictwa medycznego. Na innych kierunkach medycznych, dietetyce, fizjoterapii, kosmetologii również zadbaliśmy o to, żeby przyszli studenci byli kształceni w warunkach właściwych dla wykonywania swojego przyszłego zawodu.
Pan dyrektor, tak. Uwaga. Zobaczymy, kto szybciej. 3, 4. No nie, nie, nie.
I w momencie, kiedy mamy tutaj akurat w tej chwili na monitorach wszystkie parametry życiowe pacjenta w granicach normy, ale jeżeli mamy patologię i student wykonuje poprawnie procedury, to mamy odbicie na monitorze, że pacjent nam zdrowieje, tak? Natomiast jeżeli symulacja jest prowadzona w sposób niewłaściwy, błędny, to oczywiście stan pacjenta się pogarsza, student musi to zaobserwować, natomiast my przerywamy symulację. Nie ma pacjenta, który nam umiera.
Dziesięciolecie to świetna okazja, żeby podziękować wszystkim koleżankom i kolegom, a także studentom, którzy przez te 10 lat przewinęli się przez mury naszej uczelni. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Przed nami nowe wyzwania. Tylko razem, tylko w takiej ekipie zgodnie pracującej możemy liczyć na sukcesy. Będziemy spokojni o naszą przyszłość.